Dzień dobry, dzień dobry.
Bardziej tutaj może, żebyś...
Dajcie tutaj ten mikrofon bliżej. Panie prezesie. Nie, nie było, nie, ale będzie w tym, w tym.
Jak zacznie gadać, to
Zapraszamy tu bliżej, proszę. Ania, Ania, chodź do pomocy. Chodź.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Czas zacząć nasz 13. Festiwal Pieśni Maryjnej Częstochowa Koziegłowy. Witam Państwa wszystkie chóry serdecznie. Ja za chwilkę będę wymieniał, ale najpierw zacznijmy od gospodarzy dzisiejszego tutaj wspaniałego spotkania na rynku koziegłowskim, którzy szczycą się swoim rynkiem, uznajemy chyba wszyscy, że bardzo pięknym. Witam bardzo serdecznie pana burmistrza gminy i miasta Koziegłowy, Jacek Ślęczka, proszę Państwa. Witam pana sekretarza gminy, pana Krzysztofa Bąka. Witam nasze wspaniałe jury, które będzie oceniać wasz śpiew i pozwolę sobie przedstawić. Jury dzisiejszego i jutrzejszego festiwalu zasiadają pani Tea Oluoja, Estonia, Pani Julia Puszko-Kolesnik, Ukraina. Pan Richard Dubra, Łotwa. Pan Piotr Jańczak, Polska. I pan Jarosław Łyczba, również Polska. Proszę Państwa, jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja szybciutko przeczytam chóry i mam kilka informacji, abyście się tak bliżej przysunęli. Witam serdecznie, może nie wszystkie chóry jeszcze dotarły, niektóre już się szykują, bo mam taki jedną tego. Jest przesunięty cały program o pół godziny. Nie będę mówił z jakichś po prostu przyczyn, bo to jest mało ważne. Śpiewamy, jak tylko skończymy, to jak najszybciej. Witam serdecznie Towarzystwo Śpiewacze imienia Stanisława Moniuszki z Radomska. Witam serdecznie. Nie wiem, oni już chyba tam są. Szykują się. Pozdrawiamy. Witam chór męski Wizantes Fones, Grecja. Ateny. Gdzie są? Chyba też już tam się szykują. Witam chór mieszany Ala Breve z Częstochowy. Witam. Witam chór mieszany Kanon Nowy Wiśnicz. Witam bardzo. Witam Akademicki Chór Świętej Cecylii ze Słowenii, Ljubljana. Witam bardzo serdecznie chór chłopięcy Dagilelis z Litwy. Pierwszą tutaj gdzieś z Litwy tam. Witam chór imienia księdza Błażeja Nowosada z Aleksandrowa. Witam tutaj. Witam chór mieszany Ladislaus Choir Słowacja. Witam chór dziecięcy Harmonia z Łukowa. Oni są w drodze, coś ich tam zatrzymało, ale przywitajmy, brawa, na pewno będziecie widzieli. Jeszcze w naszych dzisiejszych powitaniach pominąłem celowo sekretarz naszego festiwalu, pani Anna Łuszczyk-Matyja, Polska. No i nasz wieloletni przyjaciel, który tutaj zajmuje się cały czas, pan Maciej Przerwa, Warszawa. Proszę Państwa, ja już oddaję głos gospodarzowi całego dzisiejszego przedsięwzięcia. Wszyscy Państwo mają swoich panów, którzy będą się Wami opiekowali od teraz aż do jutra. Mszy święte też macie tu opisane. A tak jak mówię, oddaję głos gospodarzowi dzisiejszego i współgospodarzowi całego festiwalu od wielu, wielu lat, gminie i miasto Koziegłowy. Proszę, panie burmistrzu Jacek Ślęczka, o kilka słów.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie Państwa na Koziegłowskim Rynku. Jak co roku, drodzy Państwo, podczas Festiwalu Międzynarodowego Pieśni Maryjnej Koziegłowy Częstochowa, Częstochowa Koziegłowy. W tym roku, drodzy Państwo, w 2024 roku. Pan prezes, jednocześnie dyrektor festiwalu, pan Marek Wojtal, przywitał wszystkich serdecznie Państwa. Ja również bardzo pięknie z panem sekretarzem gminy i miasta Koziegłowy, panem Krzysztofem Bąkiem, chcę pochylić się i podziękować Wam wszystkim. Drogie Panie i Panowie, zarówno z zagranicy, tych licznych wymienionych tutaj przez pana Marka chórów, ale i również tych z Polski. Cieszymy się bardzo, że pomimo iż gmina i miasto Koziegłowy niewielkie miasteczko, ale wielkie ludźmi, wielkie pasją, wielkie możliwościami, wielkie radością, które tutaj, drodzy Państwo, dzięki Wam, dzięki obecności wszystkich chórów dajecie nam wyjątkową przyjemność, abyśmy mogli przepięknie, drodzy Państwo, cieszyć się Waszym artyzmem, Waszym dokonaniem, Waszą pasją śpiewania i to jest najważniejsze. Bardzo dziękuję organizatorom, tak jak pan Marek powiedział, Chór Pochodnia przyjmuje i zawsze gości już po raz 13 tenże wyjątkowy festiwal. Bardzo dziękuję jury szanownemu i cieszę się bardzo, że takie szanowne jury międzynarodowe zaszczyca obecnością oraz dokonuje, drodzy Państwo, tej oceny artystycznej tych naszych wzajemnych zmagań. Bardzo dziękuję pani Ani Łuszczyk-Matyja, mieszkance gminy i miasta Koziegłowy, kiedyś dyrygentowi chóru Pochodnia, ale drodzy Państwo, sekretarzowi tego dzisiejszego wydarzenia. Drodzy Państwo, ale jeszcze raz serdecznie witając oczywiście media, bo drodzy Państwo, ta uroczystość jest transmitowana, widzimy ją na całym świecie w online. Cieszymy się bardzo, że Myszków 365 jak zwykle jest z nami, jak zwykle towarzyszy wyjątkowym wydarzeniom. Pozdrawiamy również naszych mieszkańców gminy i miasta Koziegłowy, a szczególnie mieszkanki, które tutaj, drodzy Państwo, swoją również i aktywnością, swoją tą częścią artystyczną, estetyczną uświęcają nasze uroczystości. Można byłoby, drodzy Państwo, o tym festiwalu mówić bardzo długo. Mam nadzieję, że dzisiaj, po dzisiejszej kolacji, przy dzisiejszej kolacji będziemy rzeczywiście podsumowywać, radować, cieszyć się, wymieniać wzajemne doświadczenia. Ale teraz, drodzy Państwo, przed nami bardzo ważny moment. Za chwilę, drodzy Państwo, będą przesłuchania wszystkich chórów. Mogę powiedzieć, drodzy Państwo, Dzięki przyjęciu Państwa tutaj do festiwalu wszyscy jesteście już wygrani, wszyscy jesteście zwycięzcami, bo ponieważ Wasz poziom artystyczny, Wasze zaangażowanie już, drodzy Państwo, o tym świadczy. A to, że mamy tak liczne chóry zagraniczne, to tylko i wyłącznie o tym świadczy, że chór Pochodnia i nasze pasja i Festiwal Pieśni Maryjnej cieszy się ogromnym, ogromnym wsparciem, zaufaniem, ale i również tą waszą Państwa obecnością. Jeszcze raz cieszę się bardzo, że możemy tak licznie gościć po raz kolejny na rynku w Koziegłowach chóry i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego, a finał jutrzejszy w Bazylice Jasnogórskiej niech będzie ukoronowaniem tych dwudniowych, przepięknych spotkań artystycznych tego Państwu, tego sobie, tego jury, ale i również szerokiej publiczności, która Państwa będzie słuchać, oklaskiwać, życzę. I witam jeszcze raz gorąco na rynku w Koziegłowach podczas otwarcia 13. Międzynarodowego Festiwalu Pieśni Maryjnej Koziegłowy Częstochowa 2024.
So the mayor of the town wanted to welcome all the choirs from Poland, all the choirs from abroad. This is already 13th edition of the festival, which takes place in two cities, Koziegłowy and Częstochowa. Today is the competition singing. The major said that you already won because of your preparations, you will present the high level of the singing. We will meet again in the integration meeting tonight here, and also the final will be at 2 o'clock tomorrow at the St. Mary's Basilica in Częstochowa. So again, welcome and have a good time here in Koziegłowy and Częstochowa, and I hope to see that everybody will be the winner.
Proszę Państwa, to co Maciej tu przetłumaczył, ja tylko dołączam. Jeszcze może kilka słów pana sekretarza gminy Krzysztofa Bąka. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, mi zawsze zostaje do przekazania część historyczna. Tu, gdzie jesteśmy na płycie rynku, jest to fragment układu urbanistycznego z XIV wieku, a w tym miejscu, gdzie wskazuję palcem, był dawno ratusz, który został rozebrany w połowie XIX wieku. Za państwem znajduje się kościół z przełomu XIV-XV wieku ze wspaniałymi freskami gotyckimi z połowy XV wieku. Natomiast przesłuchania będziecie Państwo mieli w sanktuarium Świętego Antoniego w Koziegłówkach, we wspaniałym kościele.
Tutaj jeszcze za Państwa plecami z tej strony są też tablice, które opisują nasze wykopaliska na zamku w Koziegłowach. Początkowo zamek był datowany na drugą połowę XIV wieku, natomiast wcześniejsze zapiski sygnalizowały, że może to być wiek XII. Natomiast dwa sezony wykopalisk wskazały, że gród w tym miejscu istniał już w pierwszej połowie X wieku, zatem przed Mieszkiem I. Natomiast ślady bytowania ludności na tych terenach sięgają II wieku, a więc czasów rzymskich. To, z czego znany był zamek, było to fałszowanie pieniędzy. To, co Państwo tutaj z tyłu zobaczycie, było to, tu jest opisanych kilkaset monet, natomiast przez dwa sezony zostało już ich wykopanych około 4000, z czego 90% były to monety fałszowane, były to miedziaki galwanizowane srebrem albo miedź galwanizowana srebrem, albo to były też monety cynkowe. Zamierzamy zamek w pewnej formie przywrócić do życia jako park archeologiczny, ponieważ ruiny zostały rozebrane w wieku XIX przez zaborcę na budowę drogi. Dzisiaj macie Państwo o 18 godzinie kolację i naprzeciwko będziecie mogli Państwo zobaczyć Pałac Biskupów Krakowskich. W tym miejscu od połowy XVI wieku w drodze z Krakowa do Warszawy zatrzymywali się biskupi krakowscy. Wspaniały obiekt, który udało nam się zrewitalizować. Dopowiem jeszcze, że to wszystko było zrobione za aktualnego burmistrza, pana Jacka Ślęczki. Życzę Państwu udanego pobytu i niezapomnianych wrażeń na ziemi koziegłowskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie za wspaniałą nutkę historii. Proszę Państwa, ja tylko powiem. Ja na zakończenie dzisiejszego przywitania oczywiście zapraszam wszystkich na przesłuchania. Jeszcze raz przepraszam, że zaczynamy wszystko pół godziny wcześniej. Za chwilę Maciek to przeprowadzi, bo ma znacznie lepszy język angielski niż mój. Zaczynamy pół godziny wcześniej, a co? A ja Państwu życzę wspaniałych wrażeń, wspaniałych przeżyć. No i no niestety nie jest to możliwe, ale wszystkim życzę zwycięstwa. My jako chór z Częstochowy postaraliśmy się modląc na Jasnej Górze, żeby była pogoda ładna, dopisała nam pogoda, a Wam życzę, żebyście jak najlepiej zaśpiewali, abyście wszyscy wyjechali stąd zadowoleni. Dziękuję bardzo serdecznie, Maćku, przetłumacz.
So the Marek, the chairman of the local choir who is the organizer of the festival, last 2 weeks they were praying for good weather, and there is good weather for you. And because we are good with time, let's go to the Koziegłówki, because we try to start the competition singing a little bit earlier, so there is not so much time left. So thank you, and let's go for the competition.
Proszę Państwa, prosimy takie szybciuteńkie zdjęcie, może wszyscy się ściśniemy. Pani tutaj zrobi wspólne zdjęcie, prosimy jurorów, pana burmistrza.
So there will be now a group photo, so if you could bind together and the jury will come.
Proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę, proszę. Panie burmistrzu, można to
Przydałby się dron w przyszłości, nie?
O tak, tak, no bardzo.
No tu stańcie przed kurami.
Krzysiu, chodź,
Bardzo przepraszam.
No,
Tutaj na pewno będzie to panoramiczne, słuchajcie, łapiemy się wszyscy. Muszę tu.
Bardzo dziękujemy.